New Zealand. What else?
To nie jest zwykła lekcja języka angielskiego. Pan Daniel, nauczyciel w publicznym gimnazjum w Obornikach Śląskich, jest miłośnikiem brytyjskiej kultury i historii, a zwłaszcza rodziny królewskiej.
Nie ukrywam, że personalnie interesuję się księciem Williamem i jak widać, chyba udało mi się zarazić moich wychowanków.
Nasz nauczyciel angielskiego uważamy, że właśnie jest bardzo podobny do księcia Williama. E, Głównie jak się uśmiecha, ma taki sam uśmiech.
Ponad miesiąc temu nauczyciel oraz uczniowie wpadli na pomysł napisania listów do księcia.
Napisaliśmy, że jesteśmy klasą językową, że interesujemy się właśnie kulturą, zwyczajami, tradycjami w Wielkiej Brytanii.
Trzy dni temu w szkolnej skrzynce pocztowej pojawiła się koperta z pieczęcią pałacu Buckingham.
Byłam zaskoczona tym listem, bo pan Daniel Nakonieczny nie powiedział o tym. Trzymał to w słodkiej tajemnicy, ale jak dostał te listy, no był bardzo podekscytowany.
W liście książę William nie krył zadowolenia z zainteresowania królewską rodziną i pasji pana Daniela.
Wasze drzewo genealogiczne brytyjskiej rodziny królewskiej jest przepiękne, ale jak sami wiecie, trzeba będzie je w najbliższym czasie zmodyfikować.
W liście uczniowie zaprosili też księcia do odwiedzin ich szkoły.
Ponieważ grafik królewski jest bardzo napięty, w najbliższych miesiącach to nie nastąpi, ale mamy obietnicę na piśmie, że wkrótce książę William weźmie przyjazd do Polski, do Wrocławia i do Obornik Śląskich pod uwagę.
Jednak zanim książę William zawita do Obornik Śląskich, gimnazjaliści mają pojechać w ramach zajęć do Wielkiej Brytanii.
Bardzo chciałabym e, zobaczyć właśnie Buckingham Palace, e, być na audiencji u królowej.
Do wyjazdu ma dojść jesienią tego roku. Pan Daniel nie chciał zdradzać szczegółów, ale wiemy, że szykuje kolejną niespodziankę związaną z brytyjską rodziną królewską.